Pani dyrektor, już w najbliższą środę w Hotelu Biały w Wałbrzychu odbędą się targi pracy. Bardzo ciekawa i bardzo taka praktyczna w dzisiejszych czasach impreza.
Tak, Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy w Wałbrzychu organizuje po raz pierwszy Międzynarodowe Targi Pracy. Przypomnę, że wcześniej takie targi pracy były organizowane w Zgorzelcu, w tym roku po raz pierwszy w Wałbrzychu. Czyli zapraszam wszystkich na targi pracy do Wałbrzycha, Hotel Biały przy ulicy Piotra Wysockiego 45 w godzinach od 10 do 13. Mamy ponad 50 wystawców, w tym kilkanaście instytucji. To instytucje oczywiście z Wałbrzycha, między innymi Powiatowy Urząd Pracy, Państwowy Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Także zapraszamy osoby, które są bezrobotne, osoby, które poszukują pracy, naszych kolegów tutaj obywateli z Ukrainy, ale zapraszamy również młodzież, tak, która chciałaby wiedzieć, jak dzisiaj wygląda rynek pracy i dlatego te targi są organizowane.
Tu właśnie dotknęła Pani bardzo ważnej kwestii dotyczącej młodzieży, bo oni często nie wiedzą, jak pokierować swoim życiem zawodowym. Takie targi to okazja, aby dostarczyć im lepszej wiedzy na ten temat.
No muszę powiedzieć, że młodzież ma już tą wiedzę, bo już od paru lat są doradcy zawodowi w szkołach, ale również doradcy zawodowi przy Powiatowym Urzędzie Pracy, przy Dolnośląskim Wojewódzkim Urzędzie Pracy, ale oczywiście tak, to jest też dobry moment przyjść i zobaczyć, jakie zawody są poszukiwane, a muszę tutaj powiedzieć taką ciekawostkę, że mamy opracowany barometr zawodów i mamy ponad 50 zawodów deficytowych określonych, czyli dobrze wiedzieć, że dzisiaj na przykład brakuje kierowców ciężarówek samochodowych, że budowlańców, nauczycieli, pracowników służb mundurowych i na targach pracy wszystkie służby mundurowe również będą. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie na targi pracy do Wałbrzycha, Hotel Biały w godzinach od 10 do 13. Zuzanna Bielawska, wicedyrektor Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy.